Witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was filmik treningowy, żeby być takim jak Pudzian albo jak Lewy. I pokażę wam swoją sylwetkę umięśnioną właśnie teraz. Mm, taką mam sylwetkę, zobaczcie. Jestem nawet lepszy od samego Xayoo, ale nie chwaląc się oczywiście. No dobra, a teraz jeszcze pozdrowię od siebie wszystkich moich najlepszych widzów. A są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam mniejszym Golden Boya, pozdrawiam Jowamushi, pozdrawiam Scramblinka, pozdrawiam Gabrysię Paruńską, pozdrawiam Ken Gieszotę, pozdrawiam King Justice, pozdrawiam Lanę Del Rey, pozdrawiam Ksongoksa, pozdrawiam Mójtonga, pozdrawiam Waronga, pozdrawiam Memfisto Trenera Siłę, pozdrawiam Bartka Anioła, pozdrawiam Agiela, pozdrawiam Achajna, pozdrawiam Drakona Kubiaka, pozdrawiam Wirkowskiego, pozdrawiam K G B, pozdrawiam Roberta Lewandowskiego, pozdrawiam Xayoo Nawadze, pozdrawiam Cichutki U W, pozdrawiam Drakona Kubiaka, pozdrawiam Ciche Podłoga M, pozdrawiam Wotet, pozdrawiam Wiadro, pozdrawiam Kacpra, pozdrawiam gminę Lubaczów i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz wykonam dla was dziesięć przysiadów. No to zobaczcie. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. To teraz trzy podskoki w górę. jeden, dwa i trzy. Proszę bardzo. To teraz pięć pajacyków. jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. Proszę bardzo. To teraz bica wam pokażę. Ech, ależ go pocałowałem. To teraz zobaczcie ten mój mięsień. I pompki. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście i piętnaście. O, nawet się nie spociłem, ale zdyszany jestem jak nie wiem. Nie chwaląc się oczywiście, podkreślam Lewandowskiego i Xayoo. Trzeba mieć wysportowaną sylwetkę. Łokcie, mięśnia i wszystko musi być proste i plecy tak samo, a nie zgarbione jak jakiś wielbłąd. Polecam wam zastosować ten mój trening. Polecam wam z całego serca, bo naprawdę jest cool i dobry w jakościach.
Życzę wam jak najlepszych osiągnięć treningowych i meczowych. No dobra, to na dziś tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z... A jeszcze, jeszcze tak zrobię. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście i dwadzieścia. A teraz w drugą stronę, tylko że trzydzieści. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści. To były ćwiczenia wzmacniające łokcie wysokie i mięśnia rąk. Żeby rozluźnić mięśnia rąk, to trzeba właśnie tak zrobić, widzowie. Tobie też, Domino, to polecam. No dobra, to na dziś tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże fajny odcinek z filmiku treningowego, jak pokazuję wam super przysiady i takie tam, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Sub subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i to, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, pa pa.